Jeżeli naostrzyłeś, to chyba zmniejszyłeś średnicę torxa. Chodziło tu o luz, jak jest taki, że można go naostrzyć, ale nie tak jak temperówkę się... Można się pomylić, bo nie jest to na zasadzie temperówki, że ostrzymy. Gdybym to zrobił tak, to tak, zmniejszyłbym średnicę, a ja go po prostu przykładam do szlifierki w ten sposób. Cyk, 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 cyk. I nie zmniejszam średnicy, tylko zwiększam, bo on tu jest tu coraz grubszy, a na końcu się wyrabia i jak te takie wyrobione i chude obetniesz troszeczkę, no to nie, że on jest grubszy, on po prostu wraca do swojego prawidłowego. Naostrzyłem torxa, o to mi chodziło. Bzz. Trzy sekundy. Cyk. Tak, oczywiście, że szlifierka musi być włączona. Młody się tak zmrowił, że tylko w garażu chce teraz siedzieć koło motocykla. A jak nie, to po prostu płacze. Mama, daj motor i musimy iść do garażu. Tak wyszło. Tu jeszcze taka mała reklama. Behawiorysta, szkolenie psów. Zgorzelec. A najlepsze jest to, że ziomeczek nawet nie wie, że go zareklamowałem. A może jakiś klient mu się trafi. Trzeba mieć dobre serce.